Serii, którą właśnie zacząłem, będzie też druga seria, czyli bez komentarza, gdyż komentarz jest niezbędny w tej grze, raczej zbędny, który też dodam i od razu mówię, że przepraszam za długą nieobecność, gdyż po prostu są wakacje i po prostu e, chciałem odpocząć trochę i też miałem innych spraw na głowie, dlatego nie miałem jak. Zaczniemy tryb kariery na modzie B T S M. <clears throat> Ten mod znacznie utrudnia rozrywkę, rozgrywkę, a zwłaszcza dla mnie, gdyż po prostu wcześniej nie miałem styczności z tą fajną grą, więc będzie ciekawie. Więc dlatego wybieramy tryb kariery, czyli na początku prawie nic, a potem się będziemy rozwijać dalej. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, ale też niezbyt dobrze, gdyż po prostu mi się słuchawki rozwaliły, ale mikrofon działa, a słuchawki mam inne, więc hmm, tak to się zaczyna. O, tu mamy jakiegoś tripa fajnego, to sobie będziemy mieć tripową, a choć taka trochę żałosna jest ta tripowa mapa. A takie coś damy wyrąbane w to. Zaczynamy. To są nasze tego. I to, tutaj mamy takie coś, że mamy jakby e, kontrakty. Musimy przeciąć e, wysokość dwanaście tysięcy pięćset metrów. Dostajemy za to punkty budowy. Wow. Super. Bierzemy to. E, jeszcze zobaczycie, co mamy. Na początku mamy na start e, e, Kestes jeden, e, rakieta, e, Stayputnik M K jeden, bezzałogowy, czyli komputer, mm, antenę, Komustron szesnaście oraz dwa hot termometr. I tyle nam wystarczy. Kolejną będzie e, podstawowe rakiety, czyli dostajemy za to pod jeden e, baterię, czyli będziemy mogli na dalszą odległość robić <coughs> eksperymenty. Mm, Kestes jeden przecinek pięć albo półtora, e, dopalacz oraz presmat barometr. Ok. Tworzymy naszą pierwszą rakietę. Kontroli i powinniśmy się zbić powyżej e, trzynastu tysięcy kilometrów. Zaczynamy od cholera jasna, która mi to przeszkadza. Wy tego nie widzicie, ale no cóż, dobra. Bierzemy rakietę. Jak widzicie, tu nic nie mamy. Mm. Trzeba tą rakietę Dobrze skonstruować. Okej, zobaczymy środek ciężkości. Powinna lecieć prosto. Okej. Tak wygląda nasza pierwsza rakieta. No nie ma tu zbytnio nad czym się zastanawiać. Odpalamy i lecimy na Szczecin. Na szczęście rakieta leci prosto, co mnie bardzo cieszy. I, ale niestety rakieta zaczyna nam przychylać się, co jest nie, niezbyt dobrym znakiem. Ale mam nadzieję, że przetnie pierwszą warstwę atmosfery. Ale tak czy siak trzynaście tysięcy przejdziemy. Będziemy mogli robić pierwsze badania. Tak, mamy trzynaście tysięcy. Wypełniliśmy kontrakt. Bierzemy i za to będziemy mieć cztery punkty nauki. Przesyłamy nasze dane. Udana misja. Teraz nasza rakieta będzie spadała. Czekajcie, włączę telewizor, bo może to usłyszycie. Dobra. Nasza piękna rakieta spada ku ziemi. <clears throat> Zaczyna się wyhamowywanie. Około jebnie w ziemię przy stu kilometrach. Uwaga, kabum! Wracamy do naszego centrum kosmicznego.
I odkrywamy nową technologię, czyli podstawowa rakieta. Okej. Dzięki temu będziemy mogli tworzyć e, e, znacznie lepsze rakiety. Więcej e, silników, więcej paliwa, więcej możliwości i pomysłów. Za to będziemy mieć L V T piętnaście, czyli silnik. Niestety jego wadą jest to, że szybko się przegrzewa i nie ma prądnicy. Oraz zbiornik F L T osiemset do tego silnika, dzięki czemu będziemy mogli znacznie zwiększyć swoją, e, swój zasięg swoich badań. Mm. Podstawowa kontrola lotu. Tu dostaniemy za to skrzydła A F R osiem e, oraz Graf Max, czyli do grawitacji. I trzeci jest e, przetrwanie, czyli kapsuła oraz spadochron. A na razie to sobie darujemy. Na początku się skupimy na tym, następnie na tym. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.